Hejo, dzisiaj testujemy nowy produkt od Mudii i jest to żel do mycia twarzy.
Hejka, hejka. Zobacz, to super wygląda.
Ja jestem ciekawa, jak sobie poradzi z moim wodoodpornym tuszem i eyelinerem.
Zobacz, to się zamienia w taką emulsję trochę, widzisz?
No, mega fajne.
Fajnie to wygląda. Czekaj, włosy.
Czekajcie. Ten produkt ponoć ma być taki jakby wystarczalny, że zmywasz sobie tapetę, no, wszystko, no.
No to właśnie to jest super, że wszystko możesz zmyć, nie? Dobra, no to ja właśnie takie produkty najbardziej lubię, bo mi się, wiecie, nie chce nigdy wszystkiego tak po kolei, że micele, potem coś, więc fajnie, że tutaj będzie wszystko naraz.
Też. Mi tak samo.
Mega to fajnie zmywa. Jeszcze raz sobie to zaaplikuję.
Ja jestem ogólnie w szoku, że to tak mega zmyło ten eyeliner i tusz do rzęs, naprawdę.
No miałaś ten wodoodporny.
No.
Ale wiesz co? Fajne jest uczucie, że tak ta skóra nie jest taka napięta, tylko że faktycznie jest taka mięciutka.
No nie no, sztos, naprawdę.
Serio.
W ogóle wszystko idealnie domyta twarz, no naprawdę.
I to jeden produkt.
Mega, właśnie to jest fajne, że jeden produkt, a zmywa makijaż, tak, zrobił całą robotę.
Zrobił wszystko. Wszystko.
Takie dwuetapowa, dwuetapowe zmywanie twarzy w jednym produkcie.